Nie ruszyłam jej nawet, nie?
No.
Super, czyli naprawdę trafia to do ciebie. Fajnie, cieszę się bardzo. Tu kolejne masz punkty takie, ale tutaj masz fajnie.
Bardzo. Bo się dużo uśmiecham.
Super.
Nie zrobione.
Ja mam za 5 minut, ja biegnę już ten.
O, już jest. No dobrze.
Chodźcie, czy powiesz tej Sylwii, że jeszcze dwa bilety? Masz numer do niej?
Mam.
Dobra.
Tak, tutaj jeszcze. No. Cześć, kochanie, o Jezus, cześć.
Zadzwonisz? Zadzwonisz do nich, ja biegnę się przebierać. O! Merd, znowu jestem spóźniony. Ja potrzebuję szybkiego siku. Muszę umyć lakierki, to jest najgorsze. Ja pierdolę, ale brudne. One są już trochę strane. To są moje premierowe lakierki z hejtera. Ale najbardziej je lubię z wszystkich moich lakierek, bo lakierki się zazwyczaj nosi tylko raz, bo robią te zagniecenia, a te mają obcas. To sprawia, że lubię je najbardziej, ponieważ jestem w nich o te 5 cm wyższy, a tych 5 cm w życiu najbardziej mi potrzeba. Mam spinek. Nigdy jeszcze nie miałem spinek normalnie jak człowiek. I co ja mam teraz zrobić? Jak mam to zrobić? <laughs> Dobra. Let's go.
I jak się składać.
Raz, raz.
Ja powiem.
Czyli jaki jest ten dźwięk? Ta tira, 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 rira.
Będzie dobrze.
Ja tam uderzam jeszcze talerzyk.
Ti,
Zamydlimy.
ra, ra, ti, ra, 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 ti, ra, ra, ra.
Coś nie mogłem porwać widowni.
Nie mogłeś?
Tak jakoś zamknąłem oczy i sam byłem na tej scenie, bo śpiewałem do swojej własnej historii.
Ale to wspaniale, to urocze bardzo.
Niekoniecznie. Kiedy siedzi przed tobą tłum filmowców, powinieneś śpiewać dla filmowców. Kto mi nie powiedział, że mam za długi smoking i nogi wyglądają, jakbym był krasnalem? Niestety. Wszyscy mi nie powiedzieli. I nawet nie powiedziałem witajcie.
Nie powiedziałeś witajcie?
No ani nic, ani dobry wieczór, ani dziękuję, kurwa. Taki dzikus, takie polskie zagranie koncertu. Wchodzę, śpiewam i schodzę, kurwa.
Nie, bez przesady.
Maciek? Maciek, jesteś tutaj?
Tak, przebieram się. O!
Nie chciałem przeszkadzać.
Cześć.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Gratuluję. Świetnie było. No wiesz, byliśmy w kontakcie.
Tak? Wszedłem niestety za wcześnie, tak? W tym zaraz się już goście.
Wiesz co, to tylko my wiemy, jeżeli nawet tak było.
Ale taki jakiś nie mieliśmy. Okej.
Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Cześć.
Nie będę przedłużać. Od razu powiem, że za debiut roku nagrodę otrzymuje pan Damian Kocur za pełnometrażowy debiut Happy Sing. To bez wątpienia nie jest pan Damian Kocur, ale to jest współscenarzysta filmu.